Witam w kolejnym odcinku na moim kanale z cyklu Autokrytyk motoryzacyjnie. Pozdrawiam wszystkich widzów, subskrybentów. Dzisiaj kolejny odcinek diesla omówiony, mianowicie silnik Volvo 2.0, oznaczenie D5 VME, produkowany od 2010 roku do 2016. Moc tego silnika to od 136 koni poprzez 150, 163 aż po 175 koni. Czym się wyróżnia ten silnik? Jaka jest jego budowa? Wszystkie silniki mają zmienną geometrię, turbosprężarki, pasek rozrządu, wymiana co 180 tysięcy lub co 10 lat. Koło dwumasowe, wiadomo, wtryskiwacze piezoelektryczne Siemens, czyli dosyć droga opcja, mało naprawialna, także tutaj musimy polegać tylko na wymianie. Wymiana oleju co 30 tysięcy lub co roku. Z zalet na pewno musimy podkreślić, że jest to dosyć trwały silnik, małe spalanie, bardzo dobra elastyczność tego silnika, wysoka dynamika, trwała, niezawodna jednostka. Na co powinniśmy zwrócić uwagę? Przede wszystkim na pasek osprzętu, który lubi się, że tak powiem, kończyć przy <laughs> dosyć małych przebiegach, około 60-80 tysięcy. Powinniśmy zwrócić na to uwagę. Silnik w najmocniejszych wersjach może mieć moment obrotowy 400 Nm. <clears throat> Wtryskiwacze, tak jak powiedziałem, systemu <clears throat> Common Rail, przepraszam, piezoelektryczne. Bardzo dobre dawkowanie paliwa. Niestety koszt wymiany wtryskiwaczy, kompletu wtryskiwaczy to kilka tysięcy. Nie możemy tych wtryskiwaczy niestety <clears throat> zregenerować. Tutaj turbosprężarka o zmiennej geometrii, <clears throat> przepraszam, filtr cząstek stałych. Wiadomo, przy większych przebiegach niestety ten osprzęt może już nam dawać znaki, niestety, co będzie się wiązało z wydatkiem, z wymianą tych części. Aczkolwiek sam silnik jest jednym z bardziej żywotnych, tak jak i silnik, który omawiałem, czyli 2.4 D5. Co do spalania, średnie spalanie możemy zamknąć w okolicach 6 litrów, jeżeli nie będziemy szarżować, w zależności od modelu, w jakim ten silnik był montowany. Był montowany w modelach Volvo S40 drugiej generacji, V40, V50, C30, C70, także tutaj gama silnikowa jest dosyć spora, tak samo Volvo S60 oraz Volvo S80 po faceliftingu także miały montowane oraz Volvo XC60 czy V70. Także silnik dosyć niezawodny, nie mający jakichś specjalnych wad fabrycznych, aczkolwiek na niektóre elementy, tak jak na niewymienne, nieregenerowalne wtryskiwacze piezoelektryczne, musimy zwrócić na to uwagę przy zakupie z większym przebiegiem powyżej 200, 170-200 tysięcy kilometrów mogą te wtryskiwacze już dawać nam objawy. Dodatkowo filtr cząstek stałych, jeżeli będziemy jeździć po mieście, także nam może dosyć szybko się zapychać i niestety silnik będzie przechodził w tryb awaryjny, co też się wiąże albo z serwisowym wypalaniem filtra, albo niestety przy większych przebiegach także z wymianą takiego filtra cząstek stałych. Także to by było na tyle odnośnie silników. To są takie krótkie filmy podsumowujące różne silniki diesla. Nie przedłużam. Dziękuję za uwagę. Pozdrawiam, do usłyszenia, do następnego odcinka.